Witam, witam bardzo serdecznie, z tej strony Damian. Słuchajcie, widzę tutaj mega energia, mega zainteresowanie. 6400 wyświetleń już pod linkiem, oczywiście X podlinkował u siebie na kanale. Jest duże zainteresowanie. Lekko zaczynam się stresować. Oczywiście pełen spontan, żadnej reżyserki, nie będziemy nic tutaj ustawiać. Nawet rozmawiałem tutaj z X-Groszem i też mówię, ja oczywiście będę w jakiś sposób przygotowany, zapraszam gościa, no ja tutaj jako prowadzący muszę się przygotować, ale to jest właśnie fajny, fajny taki myk, że każdy gość, każda osoba, która będzie uczestniczyła w Crypto Live, będzie bombardowana jakby z bomby, czy to komentarzami, czy pytaniami od prowadzącego, bo jakieś pytania tutaj będę miał. Oczywiście będą jakieś tutaj, wiecie, różne inne fajne tematy, ale to zobaczycie w piątek. No mam nadzieję, że to wszystko fajnie kliknie. Za jakieś, wiecie, jakieś pomyłki, jakieś tutaj techniczne tematy będziecie musieli mi wybaczyć. Ja oczywiście robię coś takiego pierwszy raz w życiu. Bardzo się tym jaram w ogóle i myślę, że będzie ok. Ale tak jak mówię, to wszystko będzie na wielkim spontanie. Będzie to wydarzenie na żywo. Także zobaczymy, jak to się ułoży. Oczywiście co tutaj do spraw technicznych. Godzina. Godzina może ulec zmianie, ale nie musi. Ja też powiedziałem tutaj, jak rozmawiałem z X-Groszem, że oczywiście się dostosuję. Jeśli by była jakaś zmianka, to tutaj na panelu u siebie na Twitterze, u siebie na kanale poinformuję Was o tym. Mam nadzieję, że będzie ok. Dzień wcześniej jeszcze to będzie wszystko potwierdzone. Wiecie, każdy z nas ma też rodziny, swoje obowiązki, różnie to w życiu bywa. X z X-em, z tego co rozmawiałem, w poniedziałek X jechał na ściągnięcie szwów, bo miał tą masakrę z tą ósemką. Trochę pogadaliśmy o takich niefajnych rzeczach, bo ja o takich rzeczach nie lubię rozmawiać, o jakichś tam chorobach, jakichś takich innych tematach, ale ja też miałem przygodę z ósemką. Także do piątku myślę, że będzie z X-em też w porządku, już bez żadnego problemu będzie tutaj mógł stanąć na live'ie w całej okazałości.
Oczywiście incognito. Także to są sprawy techniczne. Tutaj też widzę, że już nawet jest pierwsza osoba, która komentuje. Tutaj możecie też oczywiście zadawać komentarze, bombardujcie nas jakimiś pytaniami. Postaramy się to poruszyć, odpowiedzieć. Oczywiście to będzie stream, to będzie live, będzie można wrzucać na żywo. Czy zadawać nam jakieś pytania, czy bombardować nas jakimiś rozkminkami. Ale pierwszy komentarz Marcin Rogala, czekam z niecierpliwością. Ja też oczywiście czekam. 8 łapek w górę, 3 oczekujących widzów. Mega. Ja nie przedłużam, wracam do swoich tutaj tematów, obowiązków. Na koniec jeszcze niespodzianka dla Was. Obejrzyjcie do samego końca. Tyle ode mnie, gdziekolwiek jesteście. Widzimy się w kolejnych odcinkach, widzimy się na Crypto Live. Dzięki, z fartem.